Jego przeciwnik pochodzi z Będzina. To bokser mający w swym dorobku pięćdziesiąt walk zawodowych, dwadzieścia sześć lat doświadczenia. Trenował w Anglii od dwa tysiące piątego roku w klubie Jim Evans u Gypsy George'a Carmena razem z Billy Joe Saundersem. Posiada brązowy pas B J J. Swoją przygodę z grapplingiem rozpoczynał u Przemka Mysiali w London Shoot Fighters. Obecnie trenuje pod okiem Macieja Poloka i Rafała Palickiego, a jest nim
Michał Bańbuła! Siemanko, siemanko. Zaczynamy zabawę. Panowie moi jadą. Ja... Ja jadę po Iwonę do serwisu. Ostatnio wam mówiłem, że poszedł most i do wymiany jest cały, ale jest po gwarancji. Iveco coś tam zjechało z ceny i wyszło ogólnie dziesięć koła netto. Ale może mi to ktoś zrobi taniej, znaczy nie może, zrobi mi to ktoś taniej. Yy, nie wiem, może piątka, szóstka może mi to zrobi. Ale zrobi mi to szybciej, dlatego jadę odebrać tą lawetkę Zenka i jadę zawieźć do mechanika. Mam nadzieję, że, to, że mi to się w miarę szybko uda, kurde, ogarnąć. Jest ze mną mój kumpel. Powiedz no tam dzień dobry. Dzień doberek. Ciapek. Nie chcesz nic mówić, przyjacielu? Nie chcesz nic, tak? Dobra, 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 dobra.
Wszystko działa, fingielnówka. Działa bez zarzutu. Nie słychać zaworów, wszystko jest git. To najważniejsze. Kurde, dobra, zwijam się.
Auto załadowane. Auto załadowane. Czas na kawkę. Ładne miejsce. A ten... A ten se rano przyszedł o godzinie ósmej popływać, no. Dobry agent. No, daleko nie odjechał. Stalowa zasada. Na głodnego się nie jeździ.
Chodzimy, chodzimy i szukamy Mazdy z gościem, potem tam... A ona tutaj w krzakach zarośnięta jest. Trawa. Zobaczymy, czy to poli. Zobaczmy, czy to poli. O! Zobaczymy, czy to poli. A jak się zapalił diod, jest dobrze. Powiedział perfekt.
Siemanko, siemanko. Zaczynamy zabawę. Panowie moi jadą. Ja... Ja jadę po Iwonę do serwisu. Ostatnio wam mówiłem, że poszedł most i do wymiany jest cały, ale jest po gwarancji. Iveco coś tam zjechało z ceny i wyszło ogólnie dziesięć koła netto. Ale może mi to ktoś zrobi taniej, znaczy nie może, zrobi mi to ktoś taniej. Yy, nie wiem, może piątka, szóstka może mi to zrobi. Ale zrobi mi to szybciej, dlatego jadę odebrać tą lawetkę Zenka i jadę zawieźć do mechanika. Mam nadzieję, że, to, że mi to się w miarę szybko uda, kurde, ogarnąć. Jest ze mną mój kumpel. Powiedz no tam dzień dobry. Dzień doberek. Ciapek. Nie chcesz nic mówić, przyjacielu? Nie chcesz nic, tak? Dobra, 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 dobra. Stoi Iwona. Nawet nie zapłaciłem dużo. Kurczę, tu nie przejadę. Nawet nie zapłaciłem dużo. Myślałem, myślałem, że to skrzynia i wymieniłem olej w skrzyni, ale okazał się ten most nieszczęśliwy. No i nie robię tego mostu, bo no zrobi gościu taniej, zdecydowanie. Także nie robię. Siedź, mój koleżko mały. Siedź, mój przyjacielu, zaraz jeszcze cię przejdziemy się, dobrze? Zaraz się przejdziemy, kumplu. No tylko cię nie puszczę tutaj, bo tutaj jest danger, chłopie.
Zeniu, wprawdzie mostu nie naprawili jeszcze, ale za to masz tą superową zaślepkę. Nie wiem, czy to nie będzie od tego, wiesz, czy to od... A tutaj się to wsadza. Chyba. Nie wiem, czy to od tego nie... Czasem ta zaślepka, ta zaślepka nie powodowała to, że to tak buczy. Patrz teraz! Nie no, chłopie, petarda, nie? Nie ma mostu, ale też jest zajebiście. Jak widzieliście, Grzesiek Foto odebrał Ferrarkę. Powiem wam, kozak. Miał do tego jeszcze coś załadować, ale właściciel trochę się stresuje chłopak, żeby jechał szybko do niego. I raczej nie będzie miał czasu, będzie się musiał wrócić po, po samochód na powrót. Yy, żeby chłopina spał spokojnie, że tak powiem. Ja lecę, wał rozwalony, yy, zjeżdżam tym na bazę, zostawiam go i w następnym tygodniu mi go będą, będzie naprawiał. Może się zabierze około środy, może wtorek, ale raczej środa. Nie ma lekko.
Zgadnij, co będę robił. Ciekawe, co będę robił. Co ja będę robił. Uwaga, zobaczymy, czy Ślązaka kable są niezawodne w tym tygodniu już dziesiąty raz. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Kurde. Co to była za akcja tu? Coś się próbował dobrać. I co? Nic. Nie ma w ogóle, kurde, co jest grane? Kurde, kiedy ja bajkę oglądałem ze Star Warsów. Marzenia się spełniają, nie? Ja mam szczęście, ale jaki bajer, nie? Co on robi w ogóle na dziurach, to jest ostra akcja, nie? Ostro.
Patryk, ja na obiedzie. Z rodziną. Fajną masz maskotkę. Powiedz Patrykowi coś. Weź się powiedz gościu lepiej do roboty. Bo mnie głowa boli. This is it, panowie. Jeden dla mnie, jeden dla księżniczki i woda dla siebie. Starczy.
Jest i mój ulubieniec malutki, jest. No to smacznego. No biorę się do roboty, jadę, jadę, tylko tutaj jest czasami nieprzyjaźnie na drodze. Yy, lecę, będę chyba na styk tam. Ja też sobie widzisz, no ja też mam, ja też sobie zaraz pójdę. To jest moja rodzinka i ja też idę zaraz z nią na obiad. Ale muszę najpierw zająć się robotą. Zrobić... Jakie mam włosy, człowieku, nie? Ej, a dla mnie? A dla mnie nie ma. Dobra, zdenerwowałeś mnie, Michael. Ja otwieram, nie? Ja to otwieram po drodze. To jest twoje. Ja wtedy żartowałem, że otworzyłem, ale teraz to otwieram. Od razu trzeba przepalić. Co tam? Jedynka, dwójka i... Patrz, co się dzieje. Ja wiem, dlaczego tu to na stado. No teren górzysty, od razu testowanie amortyzatorów. O Jezu, jak czepię. Nie naroża mi aparat. Oh. A, ja tu kojarzę, a tu byłem kiedyś. Ona mówi, no weź se ten, jedź w prawo, richtig, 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 richtig i tam będzie jakiś plac. No i stary, jak gdybym tu nie był i se nie przypomniał, to byś tu chłopie znaleźć ten plac, nie? Patrz, ostry burz tu jest. Jestem normalnie... Tam jest jakiś krematorium, ty. Ostro tu jest. Dobra, idę. Idę, gdzieś tu ma być niby ten samochód. Mam tu kluczyki. Ale już nie zrozumiałem, czy mam do niej wracać, czy nie, ale robię tak, że nie wracam. Gdzieś tu musi być ta mokka. Chyba, że źle trafiłem, kurwa. Ludzie, pa, gdzie mam auto? Ty, tam nie widać mojego auta już. Ale jest. Pa jest. Pa jest. Aha. To jest to? Nie. To! Ha! Kurwa, gdzie jestem? Teraz tylko kamper przyczepa i... Ty jest przyczepa! A nie, lupa. Dobra, patrzymy, czy to pali. Mm. Ja pierdzielę. Dobra. Mam nadzieję, że nie będę potrzebował Ślązaka kabli. To oni mi dała inny kluczyk. Ja myślałem, że to ja. Kurde, nie mogę sobie... Blokuj tą kierownicę. Ta. I nie ma, nie ma to tamto. Zobacz. Jaka tam ferarka tam od Grzesia. Człowieku, zobacz, jak pluje tu. Pu, pu, pu. To jest wydech sportowy. Turbo. A ta ferarka nawet turbo nie ma, ty. Proste i logiczne.
Piękne, piękne. No jak u mnie na wsi, no to jest piękna sprawa, kocham wieś. Kupiłem Red Bulla, Niemcy są tak zjebani, że nawet się nie da u nich ukraść Red Bulla, ty. Chłopie, dali kod kreskowy jak u nas na ubraniach, nie? Ale leje, Boże, nie dadzą sobie ukraść Red Bulla za jeden siedemdziesiąt euro. Ja, to droższy był ten magnes, nie?
Ja dziś na kładzie. Jedziemy gdzieś polatać chłopakami. Kurwa. Ale jestem gruby. Wyglądam jak Ludek Michelin w tym, kurwa. Synek, ja na kładzie z panami jestem, wiesz? Śniadanko ci zrobiłem, pa. Filip! Mówiłem go nie brać, kurwa, pierwsza kałuża, on już stoi, opie. A on już stoi! On już stoi, pierwsza kałuża. Nie no, ostro. To drzewo się zawali, to akurat centralnie na mnie. Stalową linkę ma? Nic się nie martw. Pięknie. Pa, jaki muł zbiera, pa. Yeah. Idziesz jak tornado. Dobrze.
Ale zejdź z niego, kurwa, ty sto dwadzieścia kilo ważysz! Ja pierdolę!
Ty, bo tak drzewo jebnie zaraz. Skończą się zabawy. <laughs> Dobrze. Masz go.
Zejdź z niego!
Nie, jest dobrze.
Kurwa, sto dwadzieścia ważysz!
Zajebiście. Weź teraz już na dół przepnij. Bo ci nie pomogą, chłopie. <laughs> No ale niech to mi jedzie. Dobra. Czekaj, może wyjadę. Pojeździłem dzisiaj trochę na kładzie. Dawno nie byłem z chłopakami. Nawet spoko. Ale mnie plecy bolą. Ostatnio widziałem, jak gościu wyskoczył z metr i kręgosłup się rozwalił. I się śmiałem, ale powiem wam, że jest to możliwe. Bo ja to samo miałem. Wiecznie młody. Jest i on, chłopie. O. Jak tam sprzęgiełko chodzi?
Tu?
No, no bo robili, nie, biegi.
Idealnie.
Dobrze? Wszystko?
Tutaj tak.
Tak, no, no bo to robili przecież. Nie! To jest, kurwa, mówiłeś też, że furę sobie kupiłeś, ale nie mówisz, że aż taką, ty. Piękna. Zadbana.
siedemdziesiąty trzeci rok.
Polska motoryzacja, chłop. Kurde, nie mam ani jednego samochodu polskiego, nie? To jest wstyd, nie? Kurwa. Tyle rozbiorów, chłopie, polskich. Już Ślązak ma zestaw kosmetyków, zestaw kosmetyków na siedem tych, chłopie.
Pana tego.
Mały jedzie, mówi, tata, pan Ślązak to ma nawet pieprz tutaj, mówi. Super ta laweta jest, najlepsza, ona ma pieprz. No fajne.
Dobry jest agent.
No dobrze. Znalezione, nie kradzione, jak to mówią. Nie, nie, to nie, to jest yy, załatwione z roboty.
Znalazłem to w piaskownicy.
Załatwiłeś z roboty, nie? Nie ukradłeś, tylko załatwiłeś.
Załatwiłem, pożyczyłem.
Nara, Patryk, narka na łączach.
Do jutra.
Sztokholm se pięć i pół godzinki <laughs> przy, przysnął na parking. Mówi, Michał, wiesz co, stanąłem troszkę, tak? Dobra, spoko, pięć i pół, <laughs> na razie.
Długa trasa.
Niedziela, panowie, śmigam z ciapkiem do Sztokholma. Dać mu tam siano, bo musi jechać, wymienić, nie, coś tam musi zrobić. I jeszcze do Zenka podjadę potem. Zostawię mu kastkę w samochodzie na jakieś drobne wydatki. <clears throat> Zenek jedzie Patrykową, Patryk ma wolne. Ślązak jedzie od wtorku, chyba, czy od poniedziałku wieczorem, już nie pamiętam. A Gdańsk jedzie jeszcze. I kto jeszcze jedzie? Aha. Sztokholm, Patryk. Nie, Sztokholm, Zenek, Gdańsk i Ślązak. Dobra, cztery. Jedna nie jeżdża, nie wyjeżdża, ta Zenkowa nie wyjeżdża. Będą mi robić wał. Wał, most, kurwa, nie wiem o co chodzi, ale chyba wał, już nie pamiętam, jak to się nazywa. Jedną z tych rzeczy, coś tam na dole, co się kręci, panowie. Wiecie, że z mechaniki to nie jestem asem. Jubila, jubila, jedź. No, w każdym razie będzie, będą mi to robić.
Może przy dobrych, bardzo dobrych wiatrach zamknę się w piątce, ale tak realnie to będzie pewnie sześć siedem. Thank you very much. Have a good day.
Już patrzę, Michael, bo tu detaling robię. Kurde, aż żal nie jechać w trasę takim cudem. Mm, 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 mm.
Sobota, godzina... Nie, sorry, niedziela, godzina szesnasta. Jadę do Zenka. Zenie przyjechał z wakacji, wrócił z Dominikany. Trzy tygodnie urlopu. Wraca do pracy, ale nie ma samochodu. Ale pojedzie zamiennikiem. Mam nadzieję, że jego ogarnę. Kurde, oby to zrobił gościu. Bo mi są fury potrzebne. Mój mały przeziębiony. I problem jest taki, że ma gorączkę i nie można z nim wychodzić, kurde. Gdyby jeszcze nie miał gorączki, to okej, ale kurde, z gorączką trochę lipa. I siedzimy w domu. Ja tylko kursuję. Baza, dom, baza, dom. Patryk furkę umył elegancko. Ślązak ma jechać, ale dopiero we wtorek. Kurde, pasowałoby się zebrać, czyli w środę by się ładował. Pasowałoby mi się było zebrać i wziąć, skoczyć w poniedziałek po południu wieczorem ładować. Ale czy mi się będzie chciało? Kur... Odpowiedź nasuwa się sama, panowie. Pewnie nie. Nie, no jest ekipa, chłopie, banda czworga. Patrice. Jest Dominikanin, Dominikanin, jak tam?
Siema, git, czemu kurwa lawety popsuł? Zostawiłem to na trzy tygodnie, no.
Zenek, Zenek. Chłopie, nikt nie zajeżdża samochodów jak Zenek. No, mógłbym wymienić jeszcze kilka nazw, ale nie chcę mówić yy, miast w pobliżu, które też to robią, ale ty, chłopie, ciężka naprawa to mnie czeka, kurwa, Zenek. Tak myślałem, że wiesz jak, bo mówię, patrz, ja ci to wytłumaczę po mojemu. Ja bardzo to czuję tą, tą naprawę, nie? Ale jakbyś na przykład ty to zapłacił, to ja bym nic nie odczuł. Wiesz, o co chodzi? Normalnie byś, <laughs> wiesz, o co chodzi, tylko ty byś odczuł, a ja nic bym nie odczuł. Nie chciałbyś się zamienić?
Nie, nie sądzę.
Kurde, rozwalone, pokazywali mi tam chłopaki. Lipno, Lipton Ice Tea, co?
Siedem dych, kurde, Zenek, ale ty mówisz o euro i, i o tysiącach, chłopie. Widziałeś jaką Ferrarkę wiózł ten, Grzesiu? Uuu, nieźle.
Do kogo pojechała?
Palestyna. Palestyna Ferrarkę za czterysta osiemdziesiąt zamówił i, i nie stresował się chłopina. Co, kumplu? Co mi przyjacielu mały? Dobrze wszystko? Lecę, panowie. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Do następnego.